Właśnie co? Nagle sobie, bo nagle okazuje się, że on nie werbował, on tak sobie rozmawiał, no nic więcej. Kiedy był proces lustracyjny przeprowadzany, kiedy sąd lustracyjny się tego, Graczyk był nieżywy. Sąd twierdzi, że takie dane dostał z UOP-u. No a kto wtedy rządził UOP? Często po prostu musimy spojrzeć troszeczkę wstecz. Popatrzeć na źródło, z którego naprawdę wyrośliśmy. I to nie o to chodzi, żebyśmy uprawiali kompadanstwo, bo myśmy wtedy byli i byliśmy w to zaangażowani. Nie. Żebyśmy spojrzeli na ideę. I nie może tak być. Tutaj też się to przewijało, że ale można, ale trzeba wybaczyć, bo jesteśmy chrześcijanami. Zgadzam się. Wybaczyć można.
Ale nie zapomnieć.
Ale to nie o to chodzi, żeby zapomnieć i powiedzieć i zamazać, że nie, no kat i ten, którego on maltretował, to jest to samo, bo on dzisiaj będzie też skrzywdzony, bo mu się na przykład kawałek emerytury zabierze, a ci, którzy nie mają nic, ani renty, ani emerytury. I oni się zapomina. Dzisiaj mówię, chcemy być w wielkiej Europie. Proszę bardzo, tylko na jakich warunkach, jako kto, jak my mamy być, jako Polska, z jaką kulturą, z jaką ideą. To jest bardzo istotne, bardzo ważne. Dzisiaj spór w Polsce, jak się toczy, to tak naprawdę toczy się o to, czym była Solidarność. Jeśli ktoś mi mówi, że Solidarność to było właśnie takie na oślep pędzenie do przodu, byle mieć, to co dzisiaj podkreślał w kazaniu ksiądz proboszcz, i nieważne, czy mieć forsę, czy mieć pieniądze, władzę. Ale się okazuje, że po to się mieć władzę, żeby mieć pieniądze. I nie zawsze legalnie, nie zawsze zgodnie z prawem, ale wszystko jest. Dlatego dlaczego? No bo my rozwijamy się, bo my chcemy, bo trzeba to sprywatyzować. Tylko dziwnym trafem stocznia, pomoc publiczna, zwracaj miliardy. Ale jak sobie Sarkozy mówi, że stocznię dofinansuje i ją znacjonalizuje, brawo, bo on broni przed kryzysem. Jak pani Merkel mówi, że cały przemysł motoryzacyjny trzeba dofinansować miliardami euro, to ona broni tylko resortu i obszaru bardzo ważnego z punktu widzenia niemieckiego, bo motoryzacja jest jedną z czołowych gałęzi przemysłu. Ale jeśli chodzi o polską stocznię, nie. Poszatkuj, poplasterkuj, sprzedaj. Nawet jeżeli są jakiekolwiek zmiany, próba zmian, dobrze, podzielmy to przedsiębiorstwo na komórki, które mogą funkcjonować jako coś, co będzie pracowało na rzecz stoczni, na rzecz budowy statku. Nie, nie. Tego nie. A odpowiedź dlaczego nie? No bo Europa nie pozwala.
Ale gdybyśmy popatrzyli teraz na to z punktu lat 80., to jestem przekonany, że bardzo wielu, bardzo wielu by powiedziało nie, no tak nie ma, tak nie miało być. To, że się kłócimy, to, że często mówimy innym językiem, to jeszcze nie jest złe. O ile jest to debata publiczna, o ile jest to spór o ważne sprawy, ale nie o to, żeby udowodnić, że ja mam jeden głos więcej i wy się nie liczycie. Ktoś powiedział o szpitalach, prywatyzacji szpitali, o prywatyzacji oświaty, szkół. Mówi, nie, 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 to jest tylko komercjalizacja. Ale co to znaczy komercjalizacja na rozkaz, że w ciągu kilku miesięcy, bez względu czy to się podoba samorządowi, czy nie, on się musi skomercjalizować.
Gdzie samorządy?
O tym zapomnijmy chwilę. Właśnie o to chodzi. To nie o to chodzi, że nie powinny być zmiany, albo że trzeba zablokować prywatyzację. To nie w tym problem. Problem jest, dlaczego się to robi w takim tempie szybkim i z tym. I dzisiaj wszyscy, którzy tu siedzą na tej sali, i lekarze, i pacjenci, i normalni ludzie, którzy się uważają za zdrowych, wiedzą, że jakieś zmiany w pewnych obszarach trzeba zrobić. Bo to jest oczywiste. Ale też wiedzą jedną rzecz. Nie da się pewnych rzeczy zrobić bez pieniędzy. Udawanie, że oto recepta jest taka, nie dołożymy pieniędzy, ale za to sprywatyzujemy i będzie cacy i będzie pięknie. Nie będzie pięknie, będzie rzeczywiście królował koszt, ale to się odbędzie czyimś kosztem. To jest oczywiste. Często słyszę tak, no ale przecież podstawową opiekę zdrowotną żeśmy sprywatyzowali. Tak, tylko to jest zupełnie inny obszar. Samorząd, jakikolwiek podmiot służby zdrowia w podstawowej opiece zdrowotnej jest w stanie odbudować w ciągu 2 tygodni, bo do tego jest potrzebny lekarz i gabinet i nic więcej. Ale szpital to jest zupełnie inna bajka. Jeżeli chcemy mówić o bezpieczeństwie, to my mówimy, dobrze, zezwolmy na komercjalizację, zezwolmy nawet na prywatyzację, ale uwarujmy ich pewnymi warunkami. Ale tych warunków nie ma. A dlaczego nie ma?
Żeby szpital był szpitalem, a nie na przykład.
Tych warunków nie ma tylko dlatego, że właśnie tak jak Narodowe Fundusze Inwestycyjne. Szybko, ciach i dzisiaj kto ma z tego cokolwiek? Kilku ma. Kilkudziesięciu ma.